Hej dziewczyny, w ten weekend robimy to, co lubimy, a nie to, co musimy. Chłopaki, nie róbcie takiej miny, dla was też coś wymyślimy. Drogie panie, w tę sobotę każda z was musi poczuć się wyjątkowo, dlatego zabieram was do ogrodów, gdzie bezpłatnie zadbacie o urodę, samopoczucie i zdrowie. Bo w sobotę w godzinach od jedenastej do dziewiętnastej w ogrodach specjalnie dla nas powstaną trzy strefy. Strefa beauty, strefa foto i strefa z nagrodami. W strefie beauty bezpłatnie porozmawiacie o sprawach związanych z makijażem, kosmetologią, zbadacie wzrok, czy też porozmawiacie z dietetykiem, aby mieć więcej tu, a mniej tu lub odwrotnie, jak wolicie. W strefie Selfie Point wykonacie kobiece fotki, dzięki którym poczujecie się naprawdę wyjątkowo. A w strefie z nagrodami za każde wydane dwieście złotych możecie zgarnąć karty podarunkowe, czy też biżuterię od firmy Jubilex. Uważam też, że znakomitym pomysłem na spędzenie Dnia Kobiet będzie oglądanie wysportowanych tancerzy. <laughs> A tak się składa, że w ten weekend w Światowidzie odbędą się Mistrzostwa Polski Disco Dance i Stage Dance. Zobaczycie takie style taneczne jak modern, jazz, disco dance i show dance. Mistrzostwa odbędą się w sobotę i w niedzielę w godzinach od dziesiątej do dziewiętnastej, a udział kosztuje czterdzieści złotych. W Dzień Kobiet możesz też zabrać partnera, koleżankę albo partnera koleżanki, ja nie oceniam, do kina Światowid na jeden z trzech seansów albo na wszystkie trzy. Filmy te zostały wybrane specjalnie po to, by celebrować Dzień Kobiet. Oprócz wzruszeń, uniesień, radości możesz liczyć także na poczęstunek. Bilet kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Dziewczyny, życzę Wam przede wszystkim zdrowia, a że ruch to zdrowie, to życzę Wam, abyście w sobotę o godzinie dziewiątej wybrały się do Parku Modrzewie na parkrun, by dla zdrowia przejść, przemaszerować pięć kilometrów. Obiecałam, że będzie też coś dla mężczyzn, proszę bardzo. W tę sobotę o godzinie czternastej na Skrzydlatej Concordia zagra swój pierwszy w tym roku mecz. Ich przeciwnikiem będzie zespół Tęcza Biskupiec. Po dniu relaksu pora na dzień z rodziną. Zabierz wszystkie osoby bliskie Twojemu sercu na familijny koncert w wykonaniu Elbląskiej Orkiestry Kameralnej. Koncert ten odbędzie się w niedzielę o godzinie szesnastej w Ratuszu Staromiejskim na Starym Mieście, a bilety kosztują trzydzieści złotych. Takie normalne. W ten weekend ma być też idealna pogoda. Na mycie okien, sprzątanie tarasów, ale panowie, to może być wasz plan na ten weekend. Wszystkiego dobrego. Cześć! Hej dziewczyny, w ten weekend robimy to, co lubimy, a nie to, co musimy. Chłopaki, nie róbcie takiej miny, dla was też coś wymyślimy. Drogie panie, w tę sobotę każda z was musi poczuć się wyjątkowo, dlatego zabieram was do ogrodów, gdzie bezpłatnie zadbacie o urodę, samopoczucie i zdrowie. Bo w sobotę w godzinach od jedenastej do dziewiętnastej w ogrodach specjalnie dla nas powstaną trzy strefy. Strefa beauty, strefa foto i strefa z nagrodami.
W strefie beauty bezpłatnie porozmawiacie o sprawach związanych z makijażem, kosmetologią, zbadacie wzrok, czy też porozmawiacie z dietetykiem, aby mieć więcej tu, a mniej tu, lub odwrotnie, jak wolicie. W strefie Selfie Point wykonacie kobiece fotki, dzięki którym poczujecie się naprawdę wyjątkowo. A w strefie z nagrodami za każde wydane dwieście złotych możecie zgarnąć karty podarunkowe, czy też biżuterię od firmy Jubilex. Uważam też, że znakomitym pomysłem na spędzenie Dnia Kobiet będzie oglądanie wysportowanych tancerzy. <laughs> A tak się składa, że w ten weekend w Światowidzie odbędą się Mistrzostwa Polski Disco Dance i Stage Dance. Zobaczycie takie style taneczne jak modern, jazz, disco dance i show dance. Mistrzostwa odbędą się w sobotę i w niedzielę w godzinach od dziesiątej do dziewiętnastej, a udział kosztuje czterdzieści złotych. W Dzień Kobiet możesz też zabrać partnera, koleżankę albo partnera koleżanki. Ja nie oceniam. Do kina Światowid na jeden z trzech seansów albo na wszystkie trzy. Filmy te zostały wybrane specjalnie po to, by celebrować Dzień Kobiet. Oprócz wzruszeń, uniesień, radości możesz liczyć także na poczęstunek. Bilet kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Dziewczyny, życzę Wam przede wszystkim zdrowia, a że ruch to zdrowie, to życzę Wam, abyście w sobotę o godzinie dziewiątej wybrały się do Parku Modrzewie na parkrun, by dla zdrowia przejść, przemaszerować pięć kilometrów. Obiecałam, że będzie też coś dla mężczyzn, proszę bardzo. W tę sobotę o godzinie czternastej na Skrzydlatej Concordia zagra swój pierwszy w tym roku mecz. Ich przeciwnikiem będzie zespół Tęcza Biskupiec. Po dniu relaksu pora na dzień z rodziną. Zabierz wszystkie osoby bliskie Twojemu sercu na familijny koncert w wykonaniu Elbląskiej Orkiestry Kameralnej. Koncert ten odbędzie się w niedzielę o godzinie szesnastej w Ratuszu Staromiejskim na Starym Mieście, a bilety kosztują trzydzieści złotych. Takie normalne. W ten weekend ma być też idealna pogoda. Na mycie okien, sprzątanie tarasów, ale panowie, to może być wasz plan na ten weekend. Wszystkiego dobrego. Cześć!